Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za trzydzieści pięć. Dziś mamy Big siedem siedem siedem, dużo kasy, super linie, pieniędzy jak lodu, moc szczęścia, owocowa eksplozja, lotek i uśmiechnij się. Zdraping za trzydzieści pięć. Zapraszam serdecznie na odcinek. Lotek numer sto dziewięćdziesiąty ósmy. O, jest lotek na dzień dobry. Pięknie. Królik, koza i, i drugi lotek. A wygrana to dwa złote razy dwa, czyli cztery złote wpada w słoniu i kontrolne trzy razy M. Uśmiechnij się. Numer sześćdziesiąty. Ananas, cytryna, ananas, kapelusz, klapek i cytryna. Także tutaj pusto. Owocowa eksplozja. Numer osiemdziesiąty drugi. Kokos, brzoskwinia, banan, ananas, kiwi, wiśnie i karambola.
Truskawka, gruszka, figa, cytryna, arbuz, jabłko i borówka.
No i tutaj pusto. Moc szczęścia. Numer ostatni z paczki. dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa i siedem. dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć i sześć. dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, osiem, trzydzieści pięć i osiemnaście. I tu kontrolne różne. Pieniędzy jak lodu. Numer czterdziesty pierwszy, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery i jedenaście. Jest czterdzieści trzy, czternaście, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści, dwanaście, szesnaście, trzydzieści dziewięć i trzydzieści osiem. I tu kontrolne różne. Super linie. Numer dwudziesty dziewiąty. Rower tęcza, podkowa biedronka. Piłka, cytryna, korona, okulary. Łódź, serce, słońce, leżak. Popcorn, sakwa, klapki, kwiat.
Ptak, księżyc, wiatrak. Lody, rolki, motyl. No i tutaj kontrolne różne. Dużo kasy. Numer dziesiąty. trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, cztery i trzydzieści. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, jedenaście, dziewięć. trzy, osiemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden i sześć. I tutaj kontrolne różne. I na koniec zostaje Big siedem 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 z numerem czwartym. I tutaj mamy diament, arbuz, garniec, garniec, banknot, truskawka. Tutaj dalej pusto, banknot, gwiazda, pierścień, złoto, bank, diament, siódemki nie widać. Z drugiej strony ananas, pomarańcza, tutaj dzwon, koniczyna, ananas, bank i pomarańcza, serce i worek, także w bigu pusto. Podsumowując dzisiejszy zdraping za trzydzieści pięć złotych, jedyna wygrana jaka wpadła, wpadła w lotku i była to czwórka, dwa słonie. Dały tutaj dwa złote razy dwa, także cztery złote na trzydzieści pięć inwestycji. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego i udanych drapingów. Na razie, cześć.